Berlin, listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Doktor Samuel Rosenbaum klęczy w ruinach swojego domu. Wokół niego leżą ciała jego żony Racheli i ich dwójki dzieci, sześcioletniego Jakuba i czteroletniej Sary. Gestapo opuściło to miejsce pół godziny temu. Ale Samuel nie płacze, nie krzyczy. Jego umysł pracuje w sposób, który przekracza granice rozpaczy. Bo Samuel Rosenbaum nie jest zwykłym lekarzem. Przez ostatnie dziesięć lat tajnie badał granice między życiem a śmiercią w najlepszych laboratoriach Berlina, zanim nazizm odebrał mu wszystko. I teraz, klęcząc wśród ciał swojej rodziny, podejmuje decyzję, która zmieni go na zawsze. Jeśli nauka nie może zatrzymać nienawiści, może przynajmniej cofnąć jej skutki. Subskrybuj kanał i naciśnij dzwonek, żeby poznać najbardziej tragiczną historię o miłości, desperacji i granicach ludzkiej obsesji. Samuel Rosenbaum urodził się w tysiąc dziewięćset drugim roku w zamożnej żydowskiej rodzinie w Berlinie. Jego ojciec był bankierem, matka pianistką. Studiował medycynę na Uniwersytecie Humboldta, specjalizował się w fizjologii i anatomii. Był uznawany za jeden z najbardziej obiecujących umysłów swojego pokolenia. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku poznał Rachelę, młodą nauczycielkę. Pobrali się rok później. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku urodził się Jakub, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym Sara. Byli szczęśliwą rodziną w coraz mniej szczęśliwym kraju. Ale świat wokół nich zmieniał się w koszmar. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Hitler doszedł do władzy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym ustawy Nory odebrały Żydom prawa obywatelskie. Samuel stracił pracę na uniwersytecie. Zmuszony był prowadzić nielegalną praktykę piwnicy swojego domu, lecząc innych Żydów, których żaden aryjski lekarz nie chciał przyjąć. Mimo wszystko Samuel kontynuował swoje badania. W nocy, kiedy rodzina spała, schodził do swojego laboratorium i eksperymentował na zwierzętach. Badał proces śmierci komórkowej, próbował zrozumieć, jak długo tkanki mogą przetrwać bez tlenu. Jego notatki były genialne, ale nie miał już nikogo, kto mógłby je przeczytać. Rachela błagała go, żeby wyjechali. Do Ameryki, do Palestyny, gdziekolwiek. Ale Samuel nie chciał. To był jego dom. Niemcy to było jego państwo. Przecież był lekarzem, naukowcem. Oni nie mogą go tknąć. To szaleństwo musi się skończyć. Nie skończyło się. W nocy dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, podczas kolejnej akcji przeciwko Żydom, Gestapo wyważyło drzwi do ich domu. Rachela próbowała chronić dzieci. Jeden z oficerów strzelił. Trzy strzały. Trzy ciała na podłodze. Samuel był w piwnicy, w laboratorium. Usłyszał wszystko, ale zanim zdążył wbiec na górę, Gestapo już uciekało. Zostali tylko oni czworo. On żywy, oni martwi.
Samuel sprawdził puls Racheli. Żaden. Nie oddychała. Sprawdził dzieci. To samo, ale ciała były jeszcze ciepłe. Minęło może dziesięć minut. Może piętnaście. W jego umyśle zaczęły wirować obliczenia. Dziesięć minut bez tlenu. Mózg może przetrwać trzy do pięciu minut, zanim zacznie umierać. Ale jeśli temperatura ciała spadnie, proces się spowalnia. Jeśli można przywrócić krążenie krwi szybko, może niektóre komórki przetrwają. To była szalona myśl. Ale Samuel nie miał nic więcej. Nie miał nadziei. Nie miał przyszłości. Miał tylko swoją wiedzę i desperację. Zaniósł ciała do laboratorium. Jedno po drugim. Najpierw Rachelę, potem Jakuba, potem małą Sarę. Położył je na stołach i zaczął pracować. Podłączył Rachelę do aparatury, którą zbudował przez lata. Maszyna mogła pompować krew mechanicznie, zastępując serce. Wbił igły do głównych tętnic, włączył pompę. Krew zaczęła krążyć. Przygotował mieszankę chemiczną, adrenalina, atropina, wapń. Wstrzyknął bezpośrednio do serca. Podłączył elektrody. Przepuścił prąd. Ciało Racheli zadrżało, ale serce nie zareagowało. Znowu i znowu. Przez godzinę próbował reanimować żonę. Nie działało. Minęło zbyt dużo czasu. Uszkodzenie mózgu było zbyt rozległe. Ale dzieci były młodsze. Ich organizmy silniejsze. Może one miały szansę. Samuel podłączył Jakuba do aparatury. Te same procedury. Chemikalia, elektryczność, pompowanie. Nic. Potem Sara. Najmłodsza, najmniejsza, najdelikatniejsza. Po czterech godzinach pracy Samuel upadł na podłogę, wyczerpany. Nie udało się. Wszyscy byli martwi. Jego wiedza, jego geniusz, jego obsesja, nic z tego nie miało znaczenia. Nie mógł ich uratować. Ale potem, kiedy już miał się poddać, usłyszał to. Słaby dźwięk. Bum. Pauza. Bum. Sprawdził Sarę. Jej serce biło. Ledwo, nieregularnie, ale biło. Samuel krzyknął, płakał, śmiał się jednocześnie. Jego córka żyła. Samuel spędził następne dwie doby przy małej Sarze. Monitorował jej puls, oddech, temperaturę. Ciało funkcjonowało, ale Sara nie budziła się. Była w głębokiej śpiączce. Jej mózg był uszkodzony przez brak tlenu, ale nie całkowicie. Niektóre funkcje pozostały. Samuel wiedział, że może się nigdy nie obudzić, ale przynajmniej żyła. Przynajmniej nie był sam. Trzeciego dnia Sara otworzyła oczy. Samuel płakał z radości. Nachylił się nad nią. Wziął jej małą dłoń. Sara, kochanie, tatusiu jest tutaj. Wszystko będzie dobrze.
Ale Sara nie reagowała. Jej oczy były otwarte, ale puste. Nie patrzyły na niego. Patrzyły przez niego, w próżnię. Samuel próbował mówić do niej, ale nie odpowiadała. Nie płakała, nie się uśmiechała. Była jak lalka z otwartymi oczami. Samuel konsultował swoje notatki, szukał odpowiedzi. Uszkodzenie kory mózgowej. Funkcje podstawowe działają. Oddychanie, bicie serca. Ale funkcje wyższe, świadomość, emocje, pamięć były stracone. Sara była żywa biologicznie, ale nie była już Sarą. Mimo to Samuel nie poddawał się. Karmił ją, mył, rozmawiał z nią godzinami. Opowiadał jej bajki, które kiedyś czytał na dobranoc. Śpiewał kołysanki, które Rachela śpiewała. Ale Sara tylko leżała i patrzyła w pustkę. Piątego dnia Samuel usłyszał stukanie do drzwi. Gestapo wróciło. Przyszli, żeby aresztować go, zabrać do obozu. Miał może minutę. Samuel spojrzał na Sarę. Na jej małe ciało, na puste oczy, na mechaniczny oddech. Wiedział, co musi zrobić. Nie mógł pozwolić, żeby zabrali ją do obozu. Nie mógł pozwolić, żeby cierpiała w rękach nazistów. Nie mógł pozwolić, żeby stała się obiektem eksperymentów, jak tysiące innych żydowskich dzieci. Przygotował ostatnią strzykawkę. Morfinę. Dużą dawkę. Bezbolesną. Usiadł przy Sarze, trzymając jej dłoń. Przepraszam, mała. Tatusiu myślał, że może cię uratować. Ale nie może. Nikt nie może nas uratować. Idź do mamusi i Jakuba. Oni na ciebie czekają. Wstrzyknął morfinę. Sara nie zareagowała. Nie wiedziała, co się dzieje. Po kilku minutach jej oddech się zatrzymał. Tym razem na zawsze. Samuel przykrył jej ciało białym prześcieradłem. Pocałował ją w czoło. A potem otworzył drzwi. Samuel Rosenbaum został zabrany do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen. W obozie szybko odkryto, że jest lekarzem. Zmuszono go do pracy w obozowym lazarecie, gdzie przeprowadzano eksperymenty medyczne na więźniach. Ale Samuel odmówił. Nawet pod torturami, nawet pod groźbą śmierci. Widział, co robili nazistowscy lekarze w imię nauki. I przysięgł sobie, że nigdy nie będzie jednym z nich. Że nigdy już nie dotknie żywego ciała w imię eksperymentu. Został rozstrzelany w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku za odmowę współpracy. Przed egzekucją poprosił o papier i ołówek. Strażnik, wzruszając ramionami, mu dał. Samuel napisał ostatni list. Nie do nikogo konkretnego. Do przyszłości. Do ludzkości. W liście opisał, co się stało. Jak próbował przywrócić życie swojej rodzinie. Jak udało mu się zreanimować Sarę, ale tylko jej ciało, nie jej duszę. Jak w końcu musiał pozwolić jej odejść. I na końcu napisał, Nauka może pokonać śmierć biologiczną, ale nie może przywrócić tego, co czyni nas ludźmi. Miłości, wspomnień, świadomości. To są rzeczy, które odchodzą i nie wracają. Uczcie się z moich błędów. Nie pozwólcie, żeby desperacja zamieniła was w potwory. Nie pozwólcie, żeby miłość zaślepiła wam osąd. Niektóre straty są ostateczne i musimy nauczyć się z nimi żyć. List został znaleziony przez alianckiego żołnierza w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ukryty w ścianie celi Samuela. Razem z nim znaleziono jego notatki naukowe, szczegółowe opisy procedur reanimacji, schematy aparatury. Po wojnie te notatki były analizowane przez naukowców. Niektóre z technik Samuela były zaawansowane o dekady przed swoim czasem. Jego metody przechowywania tkanek, sposoby mechanicznego podtrzymywania krążenia, protokoły reanimacji – wszystko to stało się podstawą współczesnej medycyny ratunkowej. Ale Samuel nigdy nie został uznany. Jego nazwisko nie pojawia się w podręcznikach. Nie ma nagród jego imienia. Tylko krótka wzmianka w jednym izraelskim archiwum. Doktor Samuel Rosenbaum, lekarz i naukowiec, zamordowany w Sachsenhausen, tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Pozostawił notatki dotyczące reanimacji, które przyczyniły się do rozwoju współczesnej medycyny ratunkowej. Historia Samuela Rosenbauma to opowieść o miłości w najczarniejszych czasach. O człowieku, który próbował wykorzystać naukę, żeby pokonać nienawiść. Który wierzył, że jeśli może przywrócić życie swoim bliskim, może przywrócić sens światu, który oszalał. Ale Samuel dowiedział się czegoś, co każdy lekarz w końcu musi zrozumieć. Że życie to nie tylko bicie serca i oddech. Że to, co czyni nas ludźmi, nasza świadomość, nasze wspomnienia, nasza zdolność do miłości, to nie można przywrócić maszyną czy chemikaliami. Sara wróciła do życia, ale nie była już Sarą. Była tylko ciałem, pustą powłoką. I Samuel, w akcie ostatniej miłości, pozwolił jej odejść. Bo prawdziwa miłość nie polega na zatrzymywaniu drugiej osoby za wszelką cenę. Polega na puszczeniu, nawet w obliczu absolutnej rozpaczy. Dzisiaj, dzięki pracy takich ludzi jak Samuel, ratujemy miliony istnień rocznie. Medycyna ratunkowa, kardiopulmonarna resuscytacja, defibrylatory. Wszystko to opiera się na badaniach prowadzonych przez naukowców, którzy próbowali zrozumieć granice między życiem a śmiercią. Ale historia Samuela przypomina nam też o czymś innym, że nauka bez człowieczeństwa może stać się narzędziem okrucieństwa, że desperacja bez moralności prowadzi do tragedii i że czasami największym aktem miłości jest zaakceptowanie tego, czego zmienić nie możemy. Subskrybuj kanał i naciśnij dzwonek, żeby nie przegapić więcej historii o ludziach, którzy zmienili naukę w najtragiczniejszych okolicznościach. Zostaw komentarz, jak daleko byś zaszedł, żeby uratować kogoś, kogo kochasz. Gdzie jest granica między miłością a obsesją? Do zobaczenia w następnym odcinku.
I pamiętaj, nauka może uratować ciało, ale tylko ludzkość może uratować duszę.